Wielkimi krokami zbliżają się wakacje, czyli okres, kiedy trzeba będzie spakować rodzinę, ten cały majdan do samochodu i wyruszyć w podróż, która być może będzie miała setki, może nawet tysiące kilometrów. Jak myślicie, czy nowy Volkswagen Tiguan podoła temu zadaniu? Zapraszam Was na test, gdzie wspólnie poznamy wady i zalety tego samochodu. Wakacyjny wyjazd zaczynamy oczywiście od pakowania bagażnika. W tym egzemplarzu mamy czujnik umieszczony pod zderzakiem, także mogę otworzyć klapę takim ruchem stopy pod zderzakiem. Volkswagen obiecuje pojemność sześćset piętnaście litrów. Wydaje mi się to trochę przesadzone, bowiem w tym egzemplarzu mamy dojazdowe koło zapasowe, czyli praktycznie nie ma schowka pod bagażnikiem. Tą podłogę można obniżyć, ale zyskuje się dzięki temu osiem centymetrów wysokości bagażnika więcej. Gdyby chcieć przewozić jakieś większe przedmioty, wówczas wygodny system składania kanapy, wystarczy pociągnąć dźwignię, oparcia opadają, ale gdybyście mimo wszystko musieli przewozić pięcioro pasażerów, tą kanapę można przesunąć i w ten sposób wygospodarować trochę więcej miejsca. Są też haczyki oraz przydatna rzecz, jeżeli podróżujecie z przyczepą, wystarczy pociągnąć tutaj taki przycisk, proszę bardzo. Hak wyjeżdża, gotowy, żeby zaczepić na przykład przyczepę z motorówką albo z dodatkowymi bagażami. Zobaczmy, jak się teraz siedzi z tyłu. No więc powiem Wam tak, do Tiguana wsiada się wygodnie, ale na pewno nie tak wygodnie jak do Toyoty rav cztery, którą Wam niedawno pokazywałem. Za to w Toyocie rav cztery nie było nawiewów dla pasażerów tego rzędu. Tutaj są, proszę bardzo. Mało tego, w tej wersji w Highline jest jeszcze trzystrefowa klimatyzacja, także tutaj pasażerowie mogą sobie ustawiać swoją temperaturę i także w chłodniejsze dni podgrzewać zewnętrzne miejsca. A propos miejsca, przestrzeni jest dość. Mimo panoramicznego dachu mam wystarczająco miejsca nad głową. Wiem, mam trochę włosów, będę już czytał te wasze komentarze o tym, że powinienem je trochę znowu przyciąć. Gdyby mi było niewygodnie, mogę zawsze jeszcze trochę odchylić oparcie do tyłu, ale znowuż chyba nie tak bardzo jak w rav cztery. Gdyby brakowało miejsca w bagażniku, mogę przesunąć kanapę i to aż o osiemnaście centymetrów do przodu, także tutaj już w tej chwili w ogóle nie mam miejsca na kolana, ale myślę, że jakiś bobas kilkumiesięczny by się pewnie zmieścił.
Czego brakuje? Zobaczcie, rolet. W taki dzień, kiedy jest naprawdę mocne słońce, tutaj przydałoby się to trochę osłonić. Mimo tego są przyciemniane szyby, to mimo wszystko fajnie byłoby tą roletę mieć. Ale pomyślano o stolikach. Stolik na miarę naszych czasów, można go zablokować w takiej pozycji po to, żeby tutaj postawić tablet. Natomiast gdyby jednak była potrzeba konsumpcyjna, wtedy ustawia się go w takiej pozycji i można z boku wysunąć uchwyt na butelkę albo na kubek. Sporo fajnych patentów, dobrze pomyślane, wygodne zarówno dla dzieci, jak i dla dorosłych. A teraz zobaczmy, jak siedzą dorośli z przodu. Tak jak wspomniałem, jest to Tiguan w wersji Highline, także stąd też to eleganckie wykończenie, ale jeżeli chodzi o wzornictwo, dobrze nam znane kształty, porządek przycisków, to wszystko już było w Golfie. Natomiast to, co jest nowe w Tiguanie, to jest ten wyświetlacz, te cyfrowe zegary i tutaj Volkswagen naprawdę fajnie wykorzystuje potencjał, jaki daje ekran zamiast tradycyjnych instrumentów. Można sobie dostosowywać, na przykład wyświetlić mapę, multimedia, pomniejszyć zegary, powiększyć te informacje, tak dobierać, tak jak to potrzebujemy w danej sytuacji. I jest także po raz pierwszy w Tiguanie wyświetlacz head-up. Ale tutaj informacje są prezentowane na takiej szybce plexi i to nie jest najlepsze rozwiązanie, bowiem ona zbiera jeszcze więcej refleksów. Na pewno nie jest w stanie to zastąpić tych rozwiązań, które wyświetlają te informacje bezpośrednio na szybie. Pomyślano o bardzo wielu schowkach. Są duże schowki w kieszeniach bocznych, jest schowek tutaj po mojej lewej stronie, na szczycie deski rozdzielczej, tutaj, gdzie wygodnie można odłożyć portfel, komórkę. Z kolei pod tą roletą znajduje się też schowek, który alternatywnie można przerobić na takie uchwyty na kubki. No i wreszcie schowek pod podłokietnikiem, który też można dostosowywać. System multimedialny, najwyższa wersja, który ma między innymi dostęp do internetu. A po co to? A na przykład po to, że jak wybieracie się na wakacje, zastanawiacie się, która droga będzie najlepsza, on zbiera informacje o ruchu na bieżąco, pobiera je z sieci, czyli ma najświeższe informacje i dzięki temu potrafi efektywnie zaplanować trasę. Co ciekawe, można tutaj także wyświetlać parametry na przykład aktualnej mocy silnika, czyli coś, co znamy z samochodów sportowych, oraz stoper w Tiguanie. No cóż, może ktoś tego potrzebuje. Oczywiście są też informacje o tym, co aktualnie dzieje się z napędem cztery na cztery, który można regulować tym pokrętłem. Jest tryb do jazdy po śliskiej nawierzchni, jest tryb do jazdy po asfalcie, jest tryb offroadowy i jest tryb offroadowy indywidual, gdzie można sobie konfigurować poszczególne parametry podzespołów. Przycisk Mode, którym po prostu wybieramy te tryby do jazdy po asfalcie: Eco, Comfort, Sport i znowuż Individual, aczkolwiek w tym egzemplarzu nie ma aktywnego zawieszenia, a dlaczego mi go brakuje, to Wam powiem za chwilę podczas jazdy.
Zawieszenie testowego Tiguana jest dość sztywne. Czy zbyt sztywne? To trochę zależy od tego, co lubicie. Niektórzy z moich kolegów w redakcji uważają, że tak, jest zbyt sztywne, ja uważam, że nie, jest w porządku. Rzeczywiście, jak się zjedzie na drogi o gorszej nawierzchni, tak jak w tej chwili tutaj jest sporo łączeń, nierówny asfalt, e, oczywiście, no czuć to. Natomiast jeżeli oczekujecie wyższego komfortu jazdy niż w tym egzemplarzu, co można zrobić? Można zamówić mniejsze felgi, ten ma dziewiętnastki na profilu pięćdziesiąt, może lepiej pozostać przy seryjnych osiemnastkach. I warto zainwestować w aktywne zawieszenie D C C, które pozwoli Wam regulować twardość amortyzacji, wybrać między komfortowym ustawieniem a sportowym, no ale w tym samochodzie tego akurat nie ma. Natomiast pewne jest to, że dzięki tej sztywności ten samochód naprawdę fajnie się prowadzi. W tej chwili wjeżdżamy na drogę wyłożoną z płyt betonowych. No, nawet gdybym jechał nią pięć minut, ani mnie nie rozboli kręgosłup, ani też to telepanie nie jest jakieś szczególnie męczące. Dla mnie komfort jest zadowalający. W kwestii twardości zawieszenia mieliśmy różne zdania z moimi kolegami z redakcji, natomiast wszyscy zgodnie twierdzimy, że to D S G jest, podkreślam, jak na D S G, nieco leniwe. Szczególnie jeżeli ustawicie podzespoły w trybie normal, a skrzynia w zwykłym trybie drive. Szczególnie wtedy ruszanie, jazda po mieście, no, te biegi są przełączane co prawda szybko, natomiast reakcja na kickdown, czyli na wymuszenie zbicia przełożenia pedałem przyspieszenia, jest, jest jednak dosyć leniwa. Także sam się złapałem na tym, że w mieście chętnie przełączałem skrzynię w tryb S, sportowy, taki żywszy, dłużej trzymający biegi. Natomiast tutaj podzespoły ustawiałem w trybie sport, dzięki temu też reakcja silnika na gaz była żywsza, bardziej bezpośrednia. No ale oczywiście jadąc tym samochodem na wakacje, prędzej ustawimy sobie tryb Eco, który będzie wspierał oszczędną jazdę, wówczas reakcja na gaz jest bardziej leniwa i także wtedy też skrzynia będzie szybciej przełączała na wyższe biegi, co ma spowodować obniżenie zużycia paliwa. No i teraz jak z tym jest naprawdę? Hmm. Volkswagen obiecuje fabryczne spalanie średnie pięć przecinek siedem litra na sto kilometrów. W naszym teście to auto zużyło siedem litrów, także o prawie dwadzieścia trzy procent więcej. Także jest to już druga rzecz w tym samochodzie, do której należy podchodzić z rezerwą. Przypomnę, pierwsza to była pojemność bagażnika. Co jeszcze? Przyspieszenie. To auto według producenta powinno rozpędzać się do setki w siedem i dziewięć dziesiątych sekundy. My zmierzyliśmy osiem przecinek sześć. Oczywiście, akurat ten parametr nie jest najważniejszy w takim rodzinnym suwie, no ale mimo wszystko Można by wymagać, żeby to auto jednak spełniało to, co producent obiecuje. A mówimy tu o stupięćdziesięciokonnej wersji dwa zero T D I, która w tym przypadku współpracuje z skrzynią D S G, jak wspomniałem, i z napędem four motion realizowanym przy pomocy sprzęgła Haldex. No i taka przyjemność kosztuje minimum sto czterdzieści tysięcy złotych w wersji Comfort Line, natomiast w tym pięknym Highline z odrobiną fajnych dodatków, no teraz usiądźcie, to jest wydatek stu dziewięćdziesięciu trzech tysięcy złotych. Naprawdę to jest bardzo wysoka cena. To jest dobry samochód, ale, ale jednak no, jak pierwszy raz usłyszałem, ile kosztuje ten egzemplarz, to, to naprawdę usiadłem z wrażeniem. Choć sam nie mam dzieci i na wakacyjny wyjazd pewnie bym się też spokojnie zapakował w mniejszy samochód, to jednak Tiguanem chętnie bym się wybrał na urlop. To auto stworzone do dalekich podróży, gotowe na wszelkie urlopowe wyzwania. No ale jednak sto dziewięćdziesiąt trzy tysiące złotych tak jak stoi, to bardzo dużo jak na Tiguana. W takim budżecie poważnie zastanawiałbym się też nad Passatem wariantem, może wersji Alltrack, jeżeli potrzebujecie pewnych właściwości terenowych, to już pozostawiam Wam.